Panie marszałku, jest porozumienie P S L, Platforma Obywatelska, Lewica i Hołownia dwa tysiące pięćdziesiąt. A propos wyborów do Senatu. Proszę powiedzieć, skąd w ogóle pomysł na takie porozumienie?
To już druga edycja, można powiedzieć, Paktu Senackiego, bo pamiętajmy, że obecna większość senacka to jest pokłosiem pierwszego Paktu Senackiego, który zawarliśmy cztery lata temu. Teraz poprawiamy ten projekt tak, żeby nie było ryzyk, które wystąpiły poprzednio, czyli na przykład w kilku miejscach niestety zdarzyło się, że przedstawiciele tych partii, które tworzą Pakt Senacki, wystartowali przeciwko sobie. Teraz tego nie będzie. To jest pierwsza wiadomość. Druga wiadomość to jest taka, że miejsca tak zwane biorące, bo gdyby dzisiaj były wybory, to Pakt Senacki, czyli tej części demokratycznej, może liczyć na sześćdziesiąt pięć mandatów, czyli powiększyć swój zasób posiadania. I o tym także będziemy mówili na jutrzejszej konferencji w Senacie. I mam nadzieję, że najbardziej ulubiona telewizja z Płocka także na to wydarzenie przyjedzie. To byłoby dla mnie bardzo ważne.
Panie marszałku, a powiedzmy, jakie są założenia tego paktu w tym momencie? Czy już możemy powiedzieć, kto będzie reprezentował tutaj okręg płocko-ciechanowski? Czy już są jakieś znane nazwiska?
Tej tajemnicy jeszcze nie zdradzę, ale pytanie pani redaktor jest jak najbardziej zrozumiałe i odpowiedź na nie najprawdopodobniej padnie pomiędzy świętami wielkanocnymi a majowym weekendem.
Dobrze, czyli rozumiem, że każda z partii będzie mogła wystawić tylko jednego kandydata, tak? Takie są założenia?
Każda z partii w ramach Paktu Senackiego w okręgu wyborczym X będzie, nie, inaczej. Pakt Senacki w okręgu X będzie wskazywał jednego kandydata. Może to być kandydat Platformy, Lewicy, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i P S L-u, ale to jest jeden kandydat, którego popierają te wszystkie partie. Tak to działa.
Czy to też oznacza, że podobne zamiary mogą być, jeżeli chodzi o wybory do Sejmu, czy tutaj już jest trochę inaczej?
Tu jest trochę inaczej, chociażby dlatego, że jest inna ordynacja wyborcza. Tu mamy wybory w okręgach jednomandatowych, a tutaj jest ordynacja według D'Hondta. Ale my jako P S L robimy swoje i pracujemy nad zmniejszeniem podmiotów, które startowałyby, co daje szansę na zwycięstwo, rozmawiając z Szymonem Hołownią.
No właśnie, dzisiaj jest jeszcze chyba trochę za wcześnie, żeby powiedzieć, na jakich, w jakich punktach się będziecie zgadzać za chwilę, tuż przed wyborami, jak będzie wyglądała ta lista, ale czy to jest duże prawdopodobieństwo, że powstanie jedna lista Polska dwa tysiące pięćdziesiąt i P S L?
Jest duża szansa na to, ale tak jak pani redaktor powiedziała, najpierw trzeba podpisać listę wspólnych spraw, później o losach tego projektu poinformują liderzy.
Panie marszałku, jeszcze jedno pytanie, bo spotykacie się z mieszkańcami różnych części Polski, województwa, czy też tutaj powiatu płockiego. Z jakimi tematami, z jakimi sprawami zgłaszają się do pana? O czym chcą rozmawiać? Czego potrzebują dzisiaj?
Dzisiaj rozmów z obywatelami przenikają trzy główne postulaty. Drożyzna, drożyzna i jeszcze raz drożyzna. To po prostu jest coś, co najbardziej dotyka szczególnie tych najuboższych seniorów. Oni dostrzegają to, że dzisiejsza władza nie jest w stanie zaspokoić ich potrzeb, a przede wszystkim po prostu ludziom się żyje gorzej.